To jest piąty już jubileuszowy piknik offroadowy Dzida cztery na cztery. Od pięciu lat już organizujemy każdej wiosny, około połowy kwietnia. Są próby do zdobycia w bardzo ciężkich terenach, woda, podjazdy, trawersy. Są też odcinki z pomiarem czasu, gdzie można wykazać się no, szybkością auta swojego i sprytem. U nas to się nazywa piknik, bo tak jest i ognisko, i kiełbaska. Trasa jest ustalona przeze mnie, to się nazywa roadbook rajdowy. Każdy zakręt, wszystkie skręty i tak dalej to są przeze mnie przejechane, wymierzone, w którym momencie trzeba skręcić i gdzie jechać. Także załogi, które przyjeżdżają tutaj pierwszy raz, dostają takie dokumenty. Dla nich to nie stanowi problemu, oni wszędzie trafią, gdzie ja zaplanowałem. Korzystamy głównie z dróg takich gruntowych, leśnych, żeby jak najmniej asfaltu było, bo też jak widać auta są wyposażone w takie opony, które są przeznaczone do terenu głównie, a asfalt dla nich jest no, po prostu zabójczy. Także staramy się jak najmniej asfaltu. Te auta muszą jechać po polnych drogach, bo tak jak mówię, szkoda opon.
Ilu zawodników bierze udział?
Około może dwudziestu pięciu do trzydziestu może. Są kategorie takie od lżejszych, zaczniemy turystyk z wyciągarką, to są takie auta, no każdy może sobie takie auto na rajd zrobić, bo kupić wystarczy terenówkę jakąś, założyć sobie wyciągarkę i już można pojechać w takiej kategorii. Druga kategoria to jest wyczyn, to są auta bez wyciągarek, ale mogą być zmodernizowane, mogą mieć wielkie opony, tylko nie mogą zastosowanych mieć wyciągarek, ani elektrycznych, ani mechanicznych. Tam siłą mięśni pilota i kierowcy mogą być ręczne lebiodki, trapy, podnośniki, baliki jakieś podkładać. Na tej zasadzie zdobywanie jest pieczątek. I klasy ekstremalne dwie, ekstrem elektryk i ekstrem mechanik.